Jesteśmy po meczu ósmej kolejki Forbet czwartej ligi. Sokół Ostróda dziś zremisował z Concordią Elbląg dwa do dwóch. Są z nami trenerzy obydwu zespołów. I jako pierwszego poproszę o zabranie głosu trenera Concordii.
Dzień dobry Państwu. No, myślę, że mecz przede wszystkim mógł się podobać kibiców. Kibicom dużo sytuacji, cztery bramki też bardzo dużo, ale jeszcze więcej sytuacji niewykorzystanych. No, no szkoda, my mając tyle sytuacji, można powiedzieć stuprocentowych na wyjeździe, nie wykorzystaliśmy tego. No i nie mamy trzech punktów, ale dobrze, chociaż że mamy ten jeden punkt, bo drużyna przeciwna również miała, miała fajne, fajne sytuacje. Muszę pochwalić swojego podopiecznego Mateusza Uzarka. Fajnie trzymał nas przy życiu cały czas. No, no mówię, no szkoda, szkoda niewykorzystanych sytuacji, ale dla mnie mecz typowo na remis.
I teraz poprosimy trenera Sokoła.
Co najważniejsze, to nie udało nam się odczarować nasz, swojego stadionu, a, a, bardzo, a bardzo chcieliśmy to zrobić. Szkoda tylko, że tak naprawdę to, co zakładaliśmy sobie w grze, graliśmy w drugiej połowie. Tą intensywność, tą, te przejście z lewej do prawej strony, różnorodność gdzieś kreowania tych sytuacji. A tak naprawdę weszliśmy w mecz, można powiedzieć, w czterdziestej szóstej minucie. Bo otwieramy wynik spotkania w pierwszej minucie i, i śpimy, można powiedzieć. Kolejną stracimy bramkę, śpimy dalej. Dostajemy drugą bramkę, śpimy dalej. Na szczęście łapiemy tutaj kontakt przy tej niemrawości na dwa dwa. W drugiej połowie to, co trener wspomniał, mecz się otworzył. Można powiedzieć, że dziś to tak z posiadaniem piłki mieliśmy więcej, ale z gry tak można powiedzieć po, po remisie. I my mieliśmy swoje sytuacje i Concordia wychodziła co jakiś czas konkretnie dwoma, trzema zawodnikami. To, to gdzieś nam sprawiało problem, aczkolwiek też świadomie podejmowaliśmy takie ryzyko i szliśmy gdzieś do przodu, żeby, żeby te trzy punkty zostały w Ostródzie. Nie da się meczu wygrać, trzeba zremisować, ale, ale gorzka pigułka jest i zarówno u mnie, i proszę mi uwierzyć też u chłopaków, bo jest ten niedosyt i świadomość tego, że ta pierwsza połowa wyglądała nie tak jak powinna.
Czy są pytania do trenerów?
Tak, ja mam pytanie do trenera Concordii Elbląg. Panie trenerze, z jakim nastawieniem tutaj przyjeżdżaliście do Ostródy i czy wynik końcowy Was satysfakcjonuje, ponieważ no, byliście Pod względem pozycji w tabeli, no raczej nie stawiani w roli faworyta w dzisiejszym spotkaniu.
My na każdy mecz jedziemy po zwycięstwo i nie będziemy tego ukrywali. My chcemy wygrywać. No z tym, że mamy bardzo młody zespół, niektórzy chłopcy dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy rocznik, no oni potrzebują doświadczenia. No, było można powiedzieć blisko, ale ja mówię, ja wolę jeden punkt jak przegrać po w ładnym stylu. No, jest niedosyt, ale nie ma, nie ma, nie ma, nie ma co y, żałować. Jest ten remis z wyjazdu, z trudnego terenu. Myślę, że w końcowym rozrachunku będziemy zadowoleni z tego remisu.
Dostaliście pierwszą bramkę już w pierwszej minucie spotkania. Tutaj akurat mocno przysnęła defensywa Concordii. Jakie działania zostały później podjęte? No bo jednak ta gra obronna wyglądała no, zdecydowanie lepiej.
No, przede wszystkim chłopcy na boisku, ten kapitan Radek Bukacki mówi, wziął to wszystko na siebie, potrząsnął trochę tymi chłopcami i zaczęło to fajnie wyglądać. Strzeliliśmy bramkę wyrównującą, bramkę dającą nam przewagę dwa jeden. No, znowu kolejny błąd na dwa dwa do szatni, ale, ale mówię, wcześniej traciliśmy bramki w końcówkach drugiej połowy albo w ogóle w czasie doliczonym, gdzie, gdzie, gdzie te remisy, a dzisiaj y, można powiedzieć do końca wisiało na włosku, czy wygramy, czy przegramy, bo to y, tak się układała sytuacja na boisku, że raz pod jedną bramką byliśmy, raz pod drugą i myślę, że w końcowym rozrachunku ja osobiście jestem zadowolony z tego remisu.
Okay, do trenera Marka Śnieżawskiego pytanie o Macieja Czajkowskiego. W sześćdziesiątej trzeciej minucie pojawił się na boisku, zszedł dziewięć minut później. Co było przyczyną tej tak zwanej wędki, tej powrotnej zmiany?
Znaczy to nie było, wiadomo, wpuszczają zawodnika, nie liczy się i nie zakłada się to, że zaraz się go zdejmie. Maciek w miarę wszedł mecz, popracował w defensywie, ale przy jednej, drugiej akcji już go gdzieś zabrakło, widać, że gdzieś go przytkało. I nie było to to, co miało nam ruszyć to, tą stronę. Dlatego tutaj zmiana dla Krystiana Mejera, który sądzę, że w porównaniu dziewięć minut do, czy od razu wszedł mecz, ofensywnie popracował, gdzieś ruszył, ruszył tą stronę, ale w końcowym rozrachunku mamy remis.
Czyli z Czajkowskim to nie są żadne kwestie zdrowotne.
Nie, nie, to, to jest ten. Sądzę, że, że, że to, to, to nie tyle to, co lekcja, co po prostu puszczając kogoś, czy ja, czy, czy kolejny trener yy, oczekuje czegoś od zawodnika.
Lekcja.
W dniu dzisiejszym tego Maciek gdzieś nie, nie dał, czegoś zabrakło, porozmawiamy o tym w tygodniu i, i tyle. No. Na, na, na szczęście mamy taką kadrę, że, że gdzieś możemy tu reagować i, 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 i tak też zrobiliśmy.
Czy jest jakiś zawodnik, z którego można być dzisiaj zadowolony po tym spotkaniu? Mówił trener o Krystianie Mejerze. Tutaj większość osób będących na dzisiejszym meczu raczej też podziela zdanie, że można być zadowolonym, ale, ale czy ktoś jeszcze może wyróżniał się?
Znaczy ciężko kogoś wyróżniać, jak, jak się gdzieś jest w goryczy tej, tak jak trener mówi, że jadą po trzy punkty, tak samo my w każdym punktu, w każdym meczu wychodzimy po pełną pulę. Łapiemy takie, można powiedzieć, gdzieś nawet nie pięćdziesiąt procent, bo, bo mamy gdzieś takie odczucie, nie umniejszając oczywiście drużynie Concordii, że gdzieś ten mecz uciekł nam. Nie do końca to, to powinno tak, tak to wyglądać. I, i czy kogoś wyróżnić? Nie chciałbym kogoś wyróżniać, no, bo, bo można by powiedzieć, że Tomek strzelił dwie bramki, ten, ale też potem nie strzelił. I tak samo sądzę, że każdy dał na tyle, ile mógł w dniu dzisiejszym i, i, i tutaj e, cieszy mnie fakt i pochwaliłbym wszystkich grających w drugiej połowie i, i, i nawet zmiany te, które, które, które były, że dążyliśmy do tego przeważenia tej, tej, tej szali na swoją korzyść.
Okej, tyle ode mnie.
Dziękuję bardzo.